Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej przed meczem z Zagłębiem Lubin. Jest z nami trener John Carver. Hello, boss.
Hi, good afternoon.
I trener Radosław Bella. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czekamy na Państwa pytania. Mirosław Solarek jako pierwszy.
Dzień dobry, panie trenerze. Po meczu Lechia Motor trener Mateusz Stolarski bardzo chwalił drużynę biało-zielonych i powiedział, że punktowanie to jest tylko kwestia czasu. Czy zaczniemy punktować? Mam tutaj na myśli mecz za trzy punkty i zwycięstwo już w meczu z Zagłębiem Lubin?
Yeah, it was good to hear what the Motor coach said.
E, tak, było bardzo miło słyszeć to, co trener Stolarski mówi.
And we actually had a thirty minute telephone conversation last night. He called me last night.
I, I tak dodam, że jeszcze rozmawialiśmy, mieliśmy okazję rozmawiać wczoraj telefonicznie przez trzydzieści minut z trenerem.
And it's good when you have two coaches who live, sleep, drink football.
I to jest dobre, jak się dwóch trenerów zdzwoni, którzy żyją futbolem, cały czas oddychają futbolem.
And again, he said some really nice things, and we spoke about the game in general.
No i też nas, nas pochwalił też, że rozmawialiśmy o innych takich rzeczach związanych z meczem.
And I said to him, if you need anybody to speak to in the future, I'm on the other end of the telephone. So it was a good conversation.
I zaproponowałem mu, że jeżeli będziesz chciał kiedyś jeszcze pogadać o piłce, to jestem do dyspozycji. Mieliśmy bardzo fajną rozmowę.
And I think coaches understand that if you're trying to do the right things, you'll get the right results in the end.
I myślę, że trenerzy, jak nikt inny, rozumie to, że jeżeli się robi dobre rzeczy, to na koniec w konsekwencji się otrzyma, otrzyma punkty.
And the second half positivity for me was, um, was encouraging to take into this game on Friday night.
I tą drugą połowę, gdzie wróciliśmy do gry, chcemy po prostu zabrać jako taką, taką dobrą energię do następnego meczu.
Karolina Jaskulska.
No to ja dopytam o ten króciutki mikrocykl.
I will ask about this short period to prepare.
W zasadzie dwa dni. Co można zrobić przez, przez tak krótki czas?
To be honest, two days. What you can do with the two days?
Absolutely nothing.
Absolutnie nic.
Um, we, we continue with our team meetings, which are very important.
Dalej kontynuujemy taką pracę na spotkaniach, na odprawach, które są kluczowe w takim okresie.
But even those meetings are condensed into one.
Ale nawet te, te spotkania są skondensowane do jednego takiego spotkania głównego.
And yesterday, today is about seeing how the players feel.
I ten wczorajszy dzień i dzisiejszy jest tak naprawdę taką diagnozą, jak oni się czują, zawodnicy.
So from a tactical point of view, we've not been able to do a great deal of work.
E, więc z takiego taktycznego punktu widzenia było bardzo ciężko coś zrobić, no i tak naprawdę nie zrobiliśmy za dużo.
And obviously we've got a long journey on, on a coach, which doesn't help.
E, e, oczywiście mamy jeszcze daleką drogę busem przed sobą, co też nie pomaga w regeneracji.
And obviously the opposition have had plenty of time to prepare for this game.
I porównując, no to zespół Zagłębia miał zdecydowanie więcej czasu, żeby się do tej gry, do tego meczu przygotować.
And I find it really strange that we can play on a Monday night and then have to play again on a Friday night.
I jest to dla mnie dziwne, że gramy mecz w poniedziałek wieczór i musimy od razu zaczynać w piątek wyjazdowym meczem wieczór.
Because I don't think there's many teams have to do that.
Bo myślę, że nie za wiele drużyn miało taką sytuację.
It'd be nice to have a game on a Saturday, wouldn't it, when football's supposed to be played?
Fajnie by było kiedyś, prawda, zagrać w sobotę, gdzie futbol generalnie się gra w mecze w soboty.
Proszę powiedzieć, no bo też dużo trenerów czy piłkarzy ma takie poczucie, że po nieudanych meczach wolą szybciej wyjść na boisko. I czy w aktualnej sytuacji drużyny jednak jakimś pozytywem jest to, że ten mecz jest już tak szybko, a nie na przykład w poniedziałek, tak?
I think I'd like an extra couple of days just to prepare properly. Um, but players, yes, in general, like to bounce back if they've lost the game or drawn the game that they think they should win.
Jest to naturalne, szczególnie wśród piłkarzy, którzy zaraz po takim występie chcą wrócić na boisko, jeżeli nie, wy, nie wygrali, ale ja chciałbym mieć zdecydowanie więcej czasu na przygotowanie się do tego meczu.
And we as coaches are the same. We wanna, we wanna play as quickly as we can. And although we've not won a game yet, we're now two games unbeaten.
I, I my jako trenerzy też oczywiście chcemy jak najszybciej grać, ale musimy, nie, nie możemy zapominać, że myśmy tych dwóch meczów ostatnich nie przegrali. Jesteśmy, nie, nie jesteśmy pokonani w tych ostatnich dwóch meczach.
And that, and, and that's my positive take on it.
I to jest ta, te, te ziarno tego pozytywnego myślenia, które zabieramy z sobą po tych dwóch meczach.
To jeszcze pytanie o Antona Carenkę. Czy już jest diagnoza jego, jego urazu?
Yeah, we're still, we're still waiting for the final decision, whether it's uh, rest or whether it's surgery. Um,
Dalej czekamy na taką ostateczną decyzję, bo się rozgrywa między tym, czy on musi przejść operację, czy wystarczy po prostu przerwa dłuższa w treningu.
But whatever the decision is, it's gonna be a long-term injury,
Ale z, niezależnie od tego, jaka będzie decyzja, no to będzie to sporo czasu minie, zanim on wróci.
which is not good for me, the squad, and for, for the boy himself.
Co nie jest dobre dla mnie, dla naszego zespołu, no i przede wszystkim dla Antona.
But we will do the best for him,
Ale no zrobimy wszystko, żeby wrócił szybko.
because it's about him.
Bo przede wszystkim chodzi o jego karierę i o jego granie.
Paweł Stankiewicz.
Dzień dobry. Trenerze, ja wiem, że to już jest nudne i co tydzień rozmawiamy o tym samym, ale no ta defensywa to jest coś, co wam kompletnie nie wychodzi i coś, co kosztuje w każdym meczu stratę punktów. Co może pan jeszcze w tym momencie zmienić? Co może, czy to jest tylko i wyłącznie w każdym tygodniu praca nad poprawą, czy co, co tu można jeszcze wymyśleć? No, oprócz transferów.
Uh, yeah.
Yeah, it, it, in fairness, it, it hasn't changed the way we try and work. We try and prepare and do the right things um, to prevent us from conceding goals.
E, tak będąc szczery, to y, będąc szczery, no to my pracujemy dalej w taki sam sposób, chcemy ich rozwijać, chcemy cały czas y, przygotowywać zespół, jak przeciwnik może nam, nas zaskoczyć, jak my możemy się przed tym obronić.
And if there was a theme, a trend, how we concede goals, then I would be more concerned.
E, I jeżeli byłaby jakaś taka tendencja w sensie taki, że jest jeden sposób, w którym my naj, e, tracimy bramki, to byłbym bardzo zaniepokojony.
But there's not. It's more about individual mistakes by different people.
Ale nie jest tak, że my te, tracimy bramki w jeden sposób, tylko jest to raczej błąd indywidualny co mecz innego zawodnika.
So we need to stop making mistakes, for sure,
<laughs> Dlatego musimy przede wszystkim przestać te błędy robić, to na pewno.
and try and defend better as a team
I przede wszystkim bronić lepiej jako zespół.
and limit the risks.
I eliminować ryzyko.
Czy trener mógłby rozwinąć myśl?
Can you tell us something more about
Nie mieliśmy za dużo czasu na przygotowanie taktyki na Lubin.
you said we didn't have uh, so much time to do the tactical work against Lubin. Could you give us some more information?
Yeah, what, how we normally work is normally one day we would do look at the opposition in possession,
Jak zazwyczaj pracujemy, może powiem, więc jeden dzień zawsze poświęcamy na to, jak przeciwnik broni, więc jak my będziemy atakować.
and then the following day we would look at them out of possession.
A, a w drugi dzień jest na odwrót, czyli, czyli jak oni atakują, jak my się będziemy bronić.
But because of the short period and the turnaround, we've had to do the video work on the same day.
I zawsze im pokazujemy wideo, ale z racji tego, że, że nie mieliśmy czasu, no to nie, nie mogliśmy sobie to, tego tak raz rozplanować jak zawsze.
And sometimes that's not ideal because you try and give them information that's gonna help them, not confuse them.
I to jest bardzo takie... Mm, jest to trudne w, z tego punktu widzenia, że my nie chcemy w jeden dzień dawać mnóstwo wszystkich informacji, które zamiast im pomagać, będą po prostu sprawiały, że będzie ta decyzja trudniejsza, że za dużo informacji przekażemy zawodnikom.
And because sometimes too much information will confuse them.
Bo za dużo informacji często po prostu e, przeciąży zawodnika.
And again, we've had to do the same on the grass today. So we've had to walk through our tactical work, which is not ideal.
I, i, nie mieli, I nie mieliśmy też dzisiaj okazji, żeby tak w pełni zaangażować zawodników, bo jesteśmy dwa dni po meczu, więc musieliśmy po prostu przez tą taktykę przejść tak trochę na, nie tyle, że na stojąco, ale zdecydowanie na mniejszej intensywności.
So there's been a lot of information in one day because tomorrow we get up early, we travel, we have a late session when we get down there and play the game on Friday.
Więc, więc dzisiaj naprawdę zawodnicy dostali bardzo dużo informacji na temat Zagłębia, czy na spotkaniu, czy na boisku treningowym, gdzie przeszliśmy przez tę taktykę, no bo to był jedyny dzień, bo jutro jest długa podróż i, i, i tylko taka aktywacja przedmeczowa i krótki trening.
Czy nie jest to, nie jesteśmy co prawda na Cyprze, ale czy temperatura może mieć jakieś znaczenie?
Well, I'll be used to it. <laughs>
<laughs> Ja będę przyzwyczajony do tego.
Um, yeah, it's something we, we experienced the warm weather in pre-season.
Jest to coś, co też um, mieliśmy okazję przetestować, czy przygotować się do takiej temperatury w okresie przygotowawczym.
And, and as it happens, I think it was when we played Motor Lubin in the friendly, it was extremely warm.
I, i, i właśnie jak mieliśmy sparring z Motorem Lublin, to było tak, jak na nasze warunki ekstremalnie ciepło, około trzydziestu trzech stopni, jak będzie w Lublinie.
Uh, but we need to make sure that we are hydrated and, and we do our preparation right to make sure that we don't dehydrate.
Ale no, z naszej perspektywy to trzeba zwrócić uwagę na to, żebyśmy byli odpowiednio nawodnieni, żebyśmy przeszli przez ten mecz, żebyśmy przystąpili do meczu nawodnieni, a nie z braku wody w organizmie.
And that's all part of the preparation leading into the game.
I to jest naturalny proces, jaki mamy, gdzie przygotowujemy zawodników do meczu.
Trenowaliście w Dubaju w zeszłym roku, więc.
Yeah. Yeah, I wasn't there though. <laughs> I was there for one day, wasn't I?
Ja, ja byłem tam tylko jeden dzień, także.
So, yeah, yeah, yeah. So they've had that, and, and, and they sampled a little bit of it in Turkey 'cause it was the, the weather was decent in Turkey as well, that pre-season we had.
I, i, i też w Turcji trenowaliśmy.
So, so I think, uh, we, we can't use that as an excuse. That won't be an excuse.
Nie, nie możemy teraz wziąć to jako wymówka temperatury.
Czy wy jakby indywidualnie rozmawiacie z tymi zawodnikami, którzy konkretnie popełnili błędy i konkretnie z nimi pracujecie nad tymi błędami, nad ich psy- psychiką?
Yeah, yeah. I, I have conversations with players,
Mam zawsze rozmowy z zawodnikami,
but we also have the coaching staff who have individual group work on the video and in, in group work, so defenders, midfield players, forwards.
ale oprócz takich, oprócz tego, że trener ma rozmowy, też my mamy ze sztabu trenerzy rozmowy indywidualne z zawodnikami, ale też formacyjne, czyli zawodnicy defensywni mają osobno spotkania, ofensywni mają osobno spotkania.
'Cause let's not forget, these are young players who are developing and learning,
Nie zapominajmy, że oni są młodzi, potrzebują informacji, potrzebują się uczyć.
and this is an important part of their education.
I to jest naturalna i bardzo istotna część edukacji.
There's an awful lot that people on the outside don't see the work that goes on on the inside.
Szkoda jest czasami, że zawodnicy, że ludzie z zewnątrz nie widzą, ile pracy jest robione wewnątrz,
And I can assure you there's an awful lot of work going on at the moment.
ale mogę was zapewnić, że bardzo dużo się dzieje u nas wewnątrz w klubie, w tym sensie, że pracujemy nad zawodnikami. Bardzo dużo.
But again, but again, because of this short turnaround, sometimes you have to stay away from that work until the following week, so you can give them the information, so it's not information overload.
Ale to, co jest bardzo ważne, no z racji tego krótkiego mikrocyklu musimy wybrać informacje, które będą kluczowe, bo żeby nie dać za dużo tych informacji, bo na to będzie czas w przyszłym tygodniu, gdzie będzie trochę więcej czasu, żebyśmy z nimi po prostu indywidualnie popracowali.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja mam takie pytanie, bo Zagłębie też jakoś nie ma wielkiego startu w, ty, w tym początku sezonu. Czy trener Ojrzyński jest pana w stanie czymś zaskoczyć po analizach ich meczy?
Well, um, <clears throat> first of all, they have a, they have a mixture of a squad of uh, players.
Przede wszystkim no, musimy zobaczyć, jak mają zmiksowany skład.
They have some experience, but some young players, good young players who have come through their academy system.
I, i, i to jest dobrze zbalansowany skład, bo mają bardzo, znaczy mają część zawodników, którzy są doświadczeni, co pomaga tej drugiej części zespołu, który jest przez akademię przeszedł i są młodymi zawodnikami.
And because they're the home team, the emphasis is going to be on them to hopefully get three points.
I z racji tego, że grają u siebie, no to na pewno będą mieli jakąś większą presję, żeby wygrać ten mecz.
But it's our job to disappoint.
Ale jest to naszym, naszym zadaniem, żeby ich rozczarować.
But we know we're in for a difficult game because of the type of players they have.
Ale wiemy, że przed nami bardzo trudny mecz z racji tego, jaki, jaki typ zawodników posiadają w składzie.
And if you come into these press conferences on a regular occurrence, you know that I don't give too much away from a tactical point of view.
I jeżeli przychodziłby pan tak regularnie na, to, na te, na te konferencje, no to by pan wiedział, że ja nigdy nie daję jakichś szczegółowych, taktycznych e, informacji na temat meczu i przeciwnika.
Okay.
<laughs>
Czy to wszystkie pytania?
And you're very welcome, by the way.
I jest pan mile widziany zawsze tutaj.
Jeszcze Tomek, Tomek Galiński.
Tak, bo <clears throat> to dopytam, czy wolelibyście na przykład sytuację, w której to wy macie dwa tygodnie przerwy, a, a Zagłębie byłoby po tam trzech dniach od poprzedniego meczu. Od, jakby odwrócić tą sytuację.
Yeah, well, yeah, ideally, definitely.
E, tak, w idealnym świecie to oczywiście fajnie by tak było.
Because the work that we do on the training ground is very, very important.
Bo to, co robimy na boisku treningowym, jak się przygotowujemy do przeciwnika, to jest bardzo ważne dla nas.
And the more time you have, the better it is. And I feel better prepared. And then there's no grey areas, there's no excuses then.
I, I ja się czuję bardziej przygotowany, no bo możemy zrobić więcej i wtedy nie ma żadnej takiej szarej strefy, w której mogę powiedzieć, że czegoś nie przygotowaliśmy.
Karolina ponownie.
To jeszcze jedno takie pytanie, bardziej kibiców może nurtujące w kontekście też tych piłkarzy, którzy mają mniej minut, mniej szans na grę. Mówił pan o tym już przed sezonem, że będziecie też starali się organizować jakieś dodatkowe mecze dla tych piłkarzy, jakieś tak, żeby mieli więcej szans. Jak, jak wygląda właśnie sytuacja w tej chwili?
Yeah.
Czy, czy jakiegoś takiego meczu może w najbliższym czasie możemy się spodziewać?
Yeah, I mean, that's a great question because uh, We thought about arranging a game, and then all of a sudden we pick up three or four injuries.
E, I to jest bardzo ciekawe pytanie, no bo tych zawodników było dużo i w momencie, w którym już aranżowaliśmy sparring, no to wypadło nam paru zawodników kontuzjowanych, których mamy.
And I think, as we all know, we don't have the biggest squad.
I myślę, że każdy z was wie, że nie mamy szerokiego składu.
So it's trying to find a balance.
Więc musimy znaleźć ten balans teraz.
We did have three or four of the younger players played against Maccabi Tel Aviv.
Mieliśmy paru zawodników, którzy zeszli do nas seniorów do U dziewiętnaście, gdy grali oni z Maccabi, z Maccabi.
And ideally I would like, for example, Carl Wendt and people like that to get some game time.
I oczywiście chciałbym, żeby zawodnicy typu właśnie Calvent czy, czy inni, którzy są z nami, a już nie mogą być juniorami, zagrali trochę więcej.
But because of our current situation, it's extremely difficult.
Ale z racji naszej sytuacji, która jest obecnie i racji tych kontuzjowanych zawodników, to, to jest to bardzo trudne teraz.
I have to wrap everybody up in cotton wool.
Jesteście najlepsi.
Skoro nie ma więcej pytań, to bardzo dziękujemy. Thank you.
Okay, thank you.
Dziękuję.